Udział w wyborach to nie tylko obywatelskie prawo, to także wyraz troski o dobro wspólne, o przyszłość ojczyzny i rodzin. To akt odpowiedzialności, który może być przeżywany również w świetle wiary, jako świadectwo troski o innych, o wartości, które są bliskie sercu. Są kwestie, które mają fundamentalne znaczenie. Jedną z nich jest prawo do życia. Jeśli ktoś wierzy, że każde życie jest święte, może mieć przecież trudność z poparciem kandydatów, którzy akceptują aborcję lub eutanazję. To nie jest tylko polityka. To pytanie o nasze człowieczeństwo, o ochronę najbardziej bezbronnych. Do aborcji w sposób bezpośredni oraz negatywny odniósł się Jan Paweł II w 58 i 62 punkcie encykliki Evangelium Vitae, określając ją jako zawsze poważnie niemoralną. Właśnie w kluczu tegoż dokumentu należy rozstrzygać wszelkie wątpliwości czy dylematy w temacie nienaruszalności ludzkiego życia, które przecież tak często dotykają ludzi młodych, zwłaszcza ludzi młodych i wierzących, a będących jednocześnie pod nieustanną presją otoczenia. Ktoś mógłby zapytać znowu, dlaczego mówimy wciąż o tej aborcji? W filozofii personalistycznej, rozwijanej przez m.in. Karola Wojtyłę, osoba ludzka nie jest definiowana przez stopień rozwoju, świadomość czy zdolność do samodzielnego działania. Osoba to byt, który istnieje dla siebie samego, posiadając niezbywalną wartość i cel. Równie ważna jest także rodzina. W wielu przekonaniach, zarówno religijnych, jak i opartych na tradycji czy naturze, małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny. Dzieci w miarę możliwości powinny mieć zwyczajne prawo do posiadania mamy oraz taty, prawo do bezpiecznej rodziny. W tym momencie warto posłużyć się argumentem, dlaczego osoby wierzące mają prawo domagać się uszanowania stanowiska Kościoła w sprawie małżeństwa, również w sferze publicznej. Małżeństwo w tradycji filozoficznej i naturalnej antropologii jest instytucją, której pierwotnym i obiektywnym celem jest prokreacja i wychowanie potomstwa. Związek kobiety i mężczyzny tworzy jedną biologicznie komplementarną relację, pewną całość, która w sposób naturalny prowadzi do poczęcia nowego życia. To właśnie ta zdolność do przekazywania życia, zakorzeniona w strukturze ciała i psychiki, odróżnia małżeństwo od innych form międzyludzkiej relacji. Związki homoseksualne, niezależnie od uczuć, jakie łączą ich uczestników, z definicji nie są zdolne do naturalnego zrodzenia potomstwa. Ich struktura biologiczna wyklucza realizację tego celu bez udziału osób trzecich, co rodzi poważne pytania o etykę w kontekście instrumentalizacji życia oraz rodzicielstwa. Dlatego tak wielu wierzących poszukuje przedstawicieli, którzy chcą chronić tę komórkę, tą wizję rodziny i nie redefiniować jej w sposób sprzeczny z tym, co jest dla nich po prostu fundamentalne i podstawowe. Ważną rolę odgrywa też wychowanie dzieci. W świetle nauczania Kościoła istotne jest, aby rodzice mieli realny wpływ na edukację swoich dzieci, zgodną z ich światopoglądem oraz wyznawanymi przez nich wartościami. Wolność sumienia i religii to kolejna istotna wartość. Możliwość życia w zgodzie ze swoimi przekonaniami, w domu, w pracy, w przestrzeni publicznej, powinna być po prostu szanowana.
W encyklice Populorum Progressio papież Paweł VI podkreślił znaczenie tzw. integralnego rozwoju człowieka i narodów. A jedną z jego oznak określił większy udział odpowiedzialności i wolności. Niejednokrotnie zdarzało mu się podkreślać, że człowiek własne poglądy musi przyjąć świadomie i dobrowolnie. Nie powinniśmy więc nigdy uciekać się do argumentów agresywnych, emocjonalnych lub wspierać ugrupowania budujące agresję i nienawiść w życiu publicznym, nastawiając nas jako społeczeństwo przeciwko sobie. Powinniśmy natomiast ze sobą rozmawiać, aby budować mosty, a nie stawiać mury, zwłaszcza w tym miejscu, gdzie znalazła się nasza ojczyzna. W tym wszystkim warto także zachować czujność. Religia, tak jak każda głęboka wartość, może niestety stać się narzędziem. Zdarza się, że jest wykorzystywana instrumentalnie do zdobywania głosów, budowania podziałów czy legitymizowania partykularnych interesów, np. partii politycznych. Taka manipulacja podważa autentyczność przekazu i może budzić nieufność. Dlatego ważne jest, by odróżniać szczere odwołanie do wartości od ich powierzchownego użycia. Wiara, jeśli ma mieć znaczenie w tej przestrzeni publicznej, powinna być świadectwem i budować nasze osobiste przekonania, a nie stanowić narzędzie do bieżącej walki politycznej. To wszystko oczywiście nie oznacza zamknięcia się na problemy społeczne. Nie chcę wam mówić, kogo powinniście popierać, a od kogo jednoznacznie się odcinać. Wręcz przeciwnie. Troska o biednych, starszych, niepełnosprawnych czy osoby zmagające się z jakimiś trudnościami powinna być wyrazem solidarności i odpowiedzialności. Chodzi jednak o mądrą pomoc. Taką, która wspiera, ale jednocześnie nie uzależnia. Która buduje wspólnotę i szacunek, a nie tylko rozdaje świadczenia socjalne lub rezygnuje z podstawowej pomocy. Jan Paweł II w encyklice Centesimus Annus pisał: pomoc ubogim nie może oznaczać ich biernego uzależnienia od systemu pomocy społecznej. Społeczeństwo, które żyje z pomocy społecznej bez aktywnego udziału obywateli, traci energię twórczą. Energia ta może objawić się na przykład przez cnotę, naukę i pracę. Wybory to nie tylko decyzje o sprawach technicznych. To czas, kiedy sumienie może przemówić. Warto się wtedy pytać, czy ten kandydat szanuje życie, czy wspiera rodzinę, czy uznaje wolność religijną i wolność sumienia, czy jest wierny wartościom, czy ulega modnym ideologiom, zarówno z prawej, jak i lewej strony. Sumienie to wewnętrzny głos, który mówi nam, co jest dobre, a co jest złe. Nie możemy go zagłuszać ani ignorować. Przed wyborami trzeba je dobrze uformować. Przez modlitwę, refleksję, szukanie prawdy. To nie emocja ani propaganda mają nami kierować, ale właśnie prawe sumienie.
Nieuczestniczenie w wyborach to też wybór. Wybór bierności. To rezygnacja z wpływu na przyszłość kraju. To zaniedbanie obowiązku troski o wspólne dobro. A przecież nie możemy się potem dziwić, że świat idzie w złym kierunku, skoro sami nie próbujemy go zmieniać. Każdy głos ma dziś znaczenie. Każdy wybór niesie także za sobą ogromne konsekwencje. Nie możemy mówić, że nasz głos nic nie zmienia. To my jako wspólnota wierzących również kształtujemy oblicze naszej ojczyzny. Nie bójmy się być katolikami także w sferze publicznej. Nie wstydźmy się naszych wartości. Głosujmy z wiarą, nadzieją i miłością. Niech nasz głos będzie świadectwem naszej wiary, bo przy urnie wyborczej stajemy nie tylko jako obywatele. Stajemy z nauką Kościoła i głosem sumienia, bo tylko wtedy możemy powiedzieć: zrobiłem to, co do mnie należało. To nie musi być wybór emocjonalny czy oparty na sympatiach. To może być świadoma decyzja, zakorzeniona w wartościach, w przekonaniu, że dobro wspólne jest ważniejsze niż indywidualne korzyści. Nie chcę mówić wam, kogo powinniście popierać, a od kogo jednoznacznie się odcinać. Niemniej jednak wiara nie może kończyć się na drzwiach Kościoła, ale powinna prowadzić do odpowiedzialnych i zdecydowanych wyborów, także w życiu publicznym i społecznym.